Postęp nie bierze się z niczego. Postęp to jest wszystko to, co do sumy ludzkiej wiedzy zastanej w danym momencie jesteśmy w stanie dołożyć. I jak patrzymy na perspektywę historyczną, to oczywiście kolejne epoki dostarczały nam większych lub mniejszych zmian. Czasami nazywamy je rewolucjami technicznymi na przykład, które miały zasadniczy wpływ na rozwój świata, który obserwujemy. I to, co najważniejsze, to to, że ten świat się ciągle zmienia. Ale po to, żebyśmy mogli obserwować te większe lub mniejsze zmiany, potrzebni są ludzie z wizją. Bez lidera, charyzmatycznego lidera, który ma wizję, nie będzie postępu. No i tutaj w przypadku firmy Pronar takim liderem, takim wizjonerem jest prezes Martyniuk. Jako wojewoda podlaski jestem dumny, że na terenie województwa podlaskiego mamy tak gigantyczne przedsięwzięcia, tak wielkie firmy i ludzi z pasją, wizjonerów, którzy są w stanie tę rzeczywistość wokół nas zmieniać i ją ciągle udoskonalać. Bo to, co jest też bardzo ważne i o czym mówił dzisiaj w swoim wystąpieniu pan prezes, to to, żeby się nigdy nie zatrzymywać. Każdy, kto się zatrzyma, zostaje w tyle, a tylko wizjoner jest w stanie iść do przodu.
Firma istnieje grubo ponad 30 lat. Ludzie pracują. Niektórzy w tym czasie się urodzili i nadal pracują, całe rodziny, i my staramy się ludzi, gdzie dynastia pracuje, to my staramy się ich wynagradzać. Między innymi tutaj poznałem kilku młodzieńców, którzy ojców ja wynagradzałem i dzisiaj ich wynagradzam. To jest oznaczenie. Ja myślę, że tak powinno być. To nic nie kosztuje, to po prostu trzeba tylko pamiętać.
Chciałbym też serdecznie pogratulować wszystkim nagrodzonym. Województwo podlaskie jest typowo rolniczym województwem. Można powiedzieć, że rolnictwem stoi. I wielki wkład w rozwój właśnie branży rolnej ma tutaj Pronar. Nie ukrywam, że właśnie jest to firma, która jest taką podlaską marką, która jest znana w całym akurat świecie. Jak tutaj się dzisiaj dowiedzieliśmy, swoje produkty wysyła do 82 krajów świata. My również nieraz jako samorząd województwa podlaskiego docenialiśmy Pronar, jest Pronar laureatem wielokrotnym podlaskiej marki roku.